Najpierw przecinamy skórę, czyli zostawiamy Wam piękny uśmieszek. Wszyscy, niezależnie ile ważą, w ciąży czy nie w ciąży, mają tkankę tłuszczową i tę tkankę tłuszczową również trzeba przeciąć. Następna jest powięź, to jest taka błonka, którą też musimy otworzyć i dochodzimy do mięśni. I mięśnie już przecinamy wzdłuż, a dokładnie je rozsuwamy, żeby się lepiej zagoiły. Ma, i to jest taki moment, to, to od razu powiem, mm, bardzo nieprzyjemny, duży dyskomfort pociągania z dwóch stron. Ale nie bójcie się, nie spadniecie ze stołu, jesteśmy, pilnujemy i jesteście przypięte. I teraz mamy otrzewną, znowu do pionowo i mamy piękną macicę. I zobaczcie, że przed macicą jest pęcherz moczowy. Dlatego, żeby nie doszło do jego uszkodzenia, potrzebny jest ten cewnik, który go opróżni, przez co on się obniży i nie będzie w tym polu operacyjnym. Jest mniejsze ryzyko, że go po prostu uszkodzimy. I teraz jest y, przecinana macica, czyli robimy dziurkę i znowu, jak każdy mięsień, y, będziemy otwierać na tempo. Jeżeli jest jeszcze pęcherz płodowy, to często sobie przebijamy ten pęcherz płodowy, chyba że go nie ma, to nie ma. No i mamy już dzidziusia.